Zamiast kar administracyjnych surowe mandaty. Zmianę w karaniu za brak obowiązkowych szczepień dzieci chce wprowadzić główny inspektor sanitarny. Paweł Grzesiowski podkreśla, że obecny system karania jest zbyt skomplikowany i zbyt długotrwały, a zagrożenie chorobami rośnie z każdym rokiem.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że pomysł na to, aby zmienić podejście do osób, które nie szczepią swoich dzieci, nie opiera się na karach. To jest wręcz przeciwnie. Próbujemy zdjąć te grzywny, które w tej chwili obowiązują i taki jest pomysł, żeby przez zmianę ustawy spowodować, że te kilkudziesięciotysięczne grzywny, które są w tej chwili nakładane w systemie egzekucji administracyjnej, żeby zamienić na kilkuset złotowe mandaty, które będą nakładane w prostej procedurze mandatowej, tak jak wszyscy Państwo znają ten sposób. Mamy konkretne wykroczenie, mandat jest wypisywany bezpośrednio po jego stwierdzeniu i egzekwowany w ciągu kilku dni zgodnie z polskimi przepisami. Uproszczenie tej procedury i zmniejszenie kwot może spowodować pozytywny efekt w naszej ocenie, ponieważ dziś te wielotysięczne mandaty, te wielotysięczne grzywny zaledwie w 5% przynoszą oczekiwany efekt, czyli zmianę postawy rodziców, którzy nie szczepili wcześniej swoich dzieci.